Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. I dziś czas na nową serię tak naprawdę, która Was może zaciekawić. Zostawcie łapkę w górę, to mi w tym pomoże. A teraz zaczynajmy z odcinkiem. Czemu jestem na trybie kreatywnym i czemu nie mogę za to wyjść? Hej, co się dzieje? No właśnie, będzie to seria Survival na małej barierze. To nie jest żadna mapa. W tym momencie, no przepraszam za te command bloki na środku, nie dało się ukryć. To są World Border Center, czyli robienie tego World Bordera, granicy. I sto pięć, to są koordynaty Y, nie, czy X i Z. Jeśli się nie mylę, tak? A tu World Border Set jedenaście, czyli to, żeby tą granicę było widać i jej szerokość również. Czyli tu ma jedenaście bloków. Postanowiłem tak wystartować i gdy zdobędziemy achievement, ka-, z, z każdym achievementem będziemy klikać w to miejsce i będzie się nam powiększać bariera o pięć kratek. Ale to nie jest najlepszy pomysł, więc bariera będzie, znaczy o pięć sekund o dziesięć kratek. To o trzy kratki w dziesięć, pięć sekund z każdym achievementem, zgodzicie się? No pewnie, że zgodzicie. To nie stream, więc nie ma komentarzy pod tym filmem, tak live. Bo oczywiście, że będą komentarze pod tym filmem. Więc to, to, to chciałam się po co przedłużać. Ten command block należy zniszczyć, bo tam była komenda do zmniejszania bariery, a takich rzeczy nie. Czyli od zera kasujemy żeby villager tu wszedł i jaki niezdecydowany. Dobrze, to wpisujemy właśnie game mode survival i zmieniamy tylko, tylko, a wyłącznie tylko w specjalnych przypadkach. I słuchajcie, tu nie ma skrzyni, ale może się będą jakieś pojawiać. Żartuję, no. Nie będą się pojawiać skrzynie. O nie, klawisze stałe, nie, nie. No właśnie. Wy tego nie widzicie, ale ja to widzę. I za każdym achievementem, a teraz już nie przedłużajmy. Zbierajmy drewno. Czemu nie mamy achievementu?
Chwila. Q, W, E, D. Zobaczycie dopiero, jak zdobędziemy achievement, jak to wygląda. Ej, ej, ej. A, A. To włącza? A, escape. Postępy. Co? W tym świecie nie ma postępów? A, bo on zaczął być kreatywny. Spoko. Tu mamy jakiegoś pierdołka, a my od razu włączamy to. Nie, mów, nie, wie, nie mówcie, że nie wiecie, czemu to tak powiększyłem. A to po to, a to dlatego, że dlatego na tym świecie nie ma achievementów. To teraz już byłby trzeci achievement. Wiecie, ta granica się za szybko według mnie powiększa. Ja coś zmienię tylko, a teraz już nie można zmienić. Nie, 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 nie. Nie. Ale my robimy escape. Udostępnij w LAN i uruchom świat w sieci LAN. I teraz nie ma komend, czyli powinny być achievementy. P. Nie, jednak escape, postępy. Dobra, czekamy przynajmniej na następny achievement. Oła, oła, oła. Ała, przez to źle stają rzeczy w craftingu, przez te lagi. Do... A wiecie, przez to są lagi? Już wam tłumaczę i już to przestawiam również. Ustawienia graficzne. Dwa czanki. Przepraszam was za to naprawdę, ale no, są lagi, no. A tak to będzie, będą tak małe te lagi, że niewyczuwalne niemalże. Dobra, i to bez zbędnego przedłużania zbieramy dalej to drzewo, no. No musimy zdobywać achievementy, by się powiększało pole. Musimy. Za to nie zdobędę tego. Tutaj będzie nasza kopalnia kobla. Czekamy, no wiadomo, podstawowe rzeczy.
O! Poszedł achievement, więc powiększamy naszą barierę. Ała, to bije. Bije. Jak widzicie, na czacie pojawiają nam się ciągle wiadomości o powiększeniu, więc ciekawe, jak się włącza postępy skrótem. O! O, o, tak, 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 to właśnie takim dziwnym tym jest. Gdy zdobędę ulepszenia, to będzie się wyświetlał następny achievement. Tak? P się włącza achievementy? Nie. Dobra, to się okaże. O tak, właśnie o to mi chodziło. Ulepsz swój kilof, ciężki sprzęt, wykop topkę żelaza. Pełnij wiadro lawą, takie różne rzeczy. P. No ale nie. Czy ja za te ulepszenia powiększyłem barierę? Chyba nie. Dobra, bariera jest już dawno za oknem, dawno. A tu skrzynie w ogóle. A słabe rzeczy tutaj. O, paproć, to sobie do doniczki może włożymy, jak kiedyś będziemy umieli. O, postęp słodkich snów! O, o wy! O wy! Kolejne powiększanie barierki! Ale mamy pole, słuchajcie. Mega. Od razu sobie zrobimy teraz jakieś ciacka. Co ty? A ty mi... Ty sobie ja serio mogę z tobą tradować? A nie, bo to coś tylko tak wydaje. Ej, spójrzcie, jakie to pole jest ogromne. Tylko tam jeszcze nie mo-, a tam są dynie, tam są dynie to. Ale nie mogę teraz jeszcze tam pójść. Ej, odejdź raczej, bo się uderzę jeszcze. Słuchajcie, no to co, co możemy innego robić niż szukać żelaza? To jest dla achievementów, no nie? Bardzo dziwny tutaj tunel robię, ale no trudno, no, dla żelaza. Dla achievementów. Chyba że są teraz jeszcze jakieś inne. Słuchajcie, no. Co mogę wam powiedzieć?
No, mogę wam powiedzieć to, że możemy nic innego niż kontynuować i sprawdzić postępy, a nie wiem, jaki jest skrót od postępów, ale jest, przygoda się rozwinęła. Eksploracja i walka. Odkryj każdy biom. O nie, to ja tego w ogóle nie rozwinę. O ja cię kręcę, no nie. To ja nigdy tego z tą barierą nie odkryję, no nie. Mam dużo achievementów mniej. Szaleję, tu są te dynie, czemu nie mogę ich zbierać? Portalem można wyjść poza barierę, ale to wtedy będzie takie trochę kiepskie. Skiepścione. Nie dostanę tej paprotki, czyli paproć jest w miarę cenna. Co ty tu robisz? Ej, a cię mogę wypchnąć poza barierę? Nie mogę. Ty też nie możesz wyjść poza barierę, iks de, jaki ty jesteś śmieszny. Możesz wejść, ale wyjść nie możesz. To samo jest u mnie. Jeśli się nie uda, to się nie uda. A jeśli się uda, to się uda. O, cave jakiś. On się przyda i to czuję. Co to jest? Czemu ja tu jestem? To jest nieprzyjazne to miejsce jest jakieś. Dziwnie się czuję tutaj. O Jezu, jakie to jest, to jest złe. Nie, nie, to nie jest dobry pomysł. W ogóle tu cokolwiek jest, to mi mogło pomóc, bo chyba nie widzę nic takiego. Dobra, w tym cave'ie nic, ale to nic nie ma. To musimy wejść na górę. Słuchajcie, my tu nigdy nie pójdziemy Netheru, do Netheru. Nigdy po prostu w ten sposób. Jest w ogóle jakaś większa szansa na spotkanie w ten sposób żelaza, bo zaraz do bariery się dokopię. Tak, tu już jest bariera. Słuchajcie, naszego żelaza wciąż nie ma.
Słuchajcie, nie mogę nic tutaj znaleźć. Przepraszam was, naprawdę. Na którym jestem poziomie? czterdziestym czwartym. W tej wiosce z kowal to może uda nam się jakieś żelazko zdobyć, nie uważacie? Słuchajcie, widzowie, robimy jedno bonusowe powiększenie? Please. Będzie mi łatwiej. To dla nas. Dobrze, przekaż jeden procent, by powiększył barierę command blokiem. Przekaż jeden procent. Dziękuję Ci, widzu, za przekazanie jednego procenta do powiększenia bariery. Jaj. Dobra, mamy paproć, ale co mi da paproć? O, mogę wejść tu, dziękuję wam, widzowie. Czemu ty jesteś tu? Ja cię mogę uderzyć. O ty! I mogę z tobą przetradować? Ale przez barierę chyba. Nie, ty jesteś jak blok. Shit. Shit. Tam jest domek. Tam ta wioska jest większa. Tu biegają nam te ludy. Świnioludy. Centrum bariery to jest ten command block, słuchajcie. To jest środek wszystkiego. Czyli na przykład tak teraz w tym przypadku jest szerokość, a nie mogę tego kliknąć. To różnie i bywa.
Tu jest mój crafting table. Czemu, skoro mamy tyle kobla, nie zrobić od razu pieca? I czy jak zrobię mieczor, koblastyczny mieczor, po co to zrobiłem? Nie wiem. Koblastyczny miecz, bo chyba nie fantastyczny. Serio nie ma za niego achievementu? A. Nie. Escape A? Nie, to jest P bardziej, ale... Dobra, słuchajcie, tego się nie da zrobić, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, postaramy się zrobić właśnie tak. Albo słuchajcie, poczekamy na noc. Albo zrobimy nawet. Słuchajcie, przepraszam was, ale musimy to zrobić. No to się nazywa komendy, no bo jak inaczej mogłem to nazwać? Przepraszam was za to. Ja na chwilę pójdę. Idę po coś, czegoś się napić, coś w tym stylu. Dobra, słuchajcie, no wgryzłem się brokuła. To co robimy? Może summonujemy? Nie wiem. Zombie? Zombie fit piglin? Nie będzie ten wrogi mob. Czemu nie zdobyliśmy achievementu łowca potworów? Bo to nie ja go zabiłem? Nie, bo nie mamy go jeszcze. Dobra, no. To by było na tyle. Do widzenia, widzowie.